R O P zero dwa to jeden z odbiorników bezprzewodowego systemu sterowania ExtaFree. Dedykowany jest do zdalnego załączania i wyłączania źródeł światła oraz innych urządzeń zasilanych napięciem dwieście trzydzieści woltów A C. Cechą charakterystyczną odbiornika jest to, iż posiada dwa wyjścia, które umożliwiają niezależne sterowanie dwoma obwodami. Na zaciski wyjściowe O jeden, O dwa odbiornika wyprowadzona jest faza. Wyjścia mają zatem charakter napięciowy. Pojawia się na nich napięcie dwieście trzydzieści woltów A C. Maksymalna obciążalność każdego z wyjść nie powinna przekraczać pięciu amperów. R O P zero dwa do poprawnej pracy wymaga ciągłego doprowadzenia napięcia z zakresu od stu dziewięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu woltów A C. Odbiornik współpracuje z wszystkimi nadajnikami systemu ExtaFree oraz wybranymi czujnikami radiowymi. Po zastosowaniu jednostki E F C zero dwa Mini sterowanie może być prowadzone z poziomu dowolnego urządzenia mobilnego wyposażonego w system Android lub iOS. Nadajniki i czujniki wpisane do pamięci odbiornika są pamiętane po zaniku napięcia zasilającego. Bezpośrednio po podłączeniu napięcia zasilającego wyjścia odbiornika są w stanie wyłączonym. R O P zero dwa dodatkowo posiada dwa wejścia I N jeden, I N dwa, które umożliwiają przewodowe sterowanie z poziomu zwykłych przycisków instalacyjnych. Wejścia te sterowane są poprzez krótkie podanie fazy. Sterowanie prowadzone jest w trybie cyklicznej zmiany stanu. Zasięg radiowy odbiornika R O P zero dwa zależy od współpracującego z nim nadajnika. Zazwyczaj wynosi do dwustu trzydziestu metrów w terenie otwartym. Odbiornik R O P zero dwa przystosowany jest do montażu w puszkach instalacyjnych F I sześćdziesiąt. Najlepiej, aby były to tak zwane puszki pogłębiane. Małe gabaryty urządzenia umożliwiają także jego zabudowę bezpośrednio w oprawach oświetleniowych. Odbiorniki z powodzeniem mogą być montowane w systemach tak zwanej suchej zabudowy na bazie płyt gipsowo-kartonowych. Obudowa odbiornika posiada stopień ochrony I P dwadzieścia, dlatego też przy montażu na zewnątrz pomieszczeń należy stosować dodatkowe puszki o odpowiednim stopniu hermetyczności. Zaciski śrubowe w odbiorniku umożliwiają dołączenie przewodów o maksymalnym przekroju dwa i pół milimetra kwadratowych. Przewody zasilające L i N należy podłączyć do zacisków L i N odbiornika. Przewody związane z obciążeniem z jednej strony podłączamy do zacisków O jeden, kanał pierwszy oraz out dwa, kanał drugi, a z drugiej strony do wspólnego zacisku N. Jeżeli odbiornikiem chcemy dodatkowo sterować przewodowo z poziomu podwójnego przycisku instalacyjnego, to przyciski należy podłączyć odpowiednio do wejść I N jeden oraz I N dwa. Poprzez te przyciski na wejścia doprowadzana jest faza. Po prawidłowym podłączeniu przewodów i umieszczeniu odbiornika w puszce instalacyjnej należy załączyć napięcie zasilające i przystąpić do programowania nadajników. Programowanie polega na przypisaniu do poszczególnych kanałów odbiornika jednego lub kilku nadajników systemu ExtaFree. Można tego dokonać na cztery sposoby, co determinuje ich działanie. W trybie bistabilnym do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Naciskając przycisk cyklicznie zmienia się stan wybranego wyjścia, co skutkuje włączaniem, wyłączaniem urządzeń podłączonych do R O P zero dwa. Tryb ten umożliwia niezależne sterowanie większą liczbą odbiorników z poziomu jednego nadajnika. Na przykład pilot P dwieście pięćdziesiąt sześć łamane przez osiem umożliwia niezależne sterowanie maksymalnie ośmioma wyjściami. Tryb załącz-wyłącz to jeden z najczęściej stosowanych trybów pracy. W trybie tym do sterowania wykorzystuje się dwa przyciski nadajnika. Jeden przycisk po naciśnięciu włącza urządzenie, a drugi wyłącza. Tryb sprawdza się szczególnie przy sterowaniu urządzeniami znajdującymi się poza zasięgiem wzroku oraz w przypadku, gdy jednym nadajnikiem chcemy włączać więcej niż jeden odbiornik R O P zero dwa. W trybie monostabilnym, podobnie jak w trybie bistabilnym, do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Wybrane wyjście w odbiorniku działa tylko w czasie naciśnięcia przycisku. W trybie czasowym, podobnie jak w trybie bistabilnym i monostabilnym, do sterowania wykorzystuje się tylko jeden przycisk nadajnika. Urządzenie podłączone do danego wyjścia odbiornika R O P zero dwa wyłącza się automatycznie po zaprogramowanym czasie lub można je wyłączyć przed jego upływem poprzez ponowne naciśnięcie przycisku nadajnika. Jest to tak zwany układ bez retrygowania. Czas dla każdego wyjścia programuje się indywidualnie w odbiorniku w zakresie od jednej sekundy do osiemnastu godzin. Nastawiony czas pamiętany jest przez urządzenie w przypadku zaniku napięcia zasilającego.
Pojedynczy odbiornik R O P zero dwa może współpracować z maksymalnie trzydziestoma dwoma nadajnikami systemu ExtaFree. Takie rozwiązanie umożliwia sterowanie jednym urządzeniem z kilku miejsc lub przez kilka osób. Nadajniki współpracujące z R O P zero dwa mogą pracować w tym samym trybie, na przykład załącz-wyłącz lub każdy w innym, załącz-wyłącz, bistabilny, czasowy, monostabilny. W naszym przypadku pilot P dwieście pięćdziesiąt siedem łamane na dwa pracuje w trybie bistabilnym, nadajnik R N K zero cztery w trybie załącz-wyłącz, pilot P dwieście pięćdziesiąt siedem łamane na cztery w trybie monostabilnym, a pilot P dwieście pięćdziesiąt sześć łamane przez osiem w trybie czasowym. Poza nadajnikami radiowymi sterowanie może być prowadzone także przewodowo z przycisków instalacyjnych. W takim przypadku sterowanie prowadzone jest na zasadzie tylko cyklicznej zmiany stanu, typowy tryb bistabilny. Jeżeli w ramach systemu pracuje dodatkowo kontroler E F C zero dwa, to odbiornikami R O P zero dwa można sterować z dowolnego urządzenia mobilnego z systemem Android lub iOS z zainstalowaną bezpłatną aplikacją ExtaFree. Odbiornik można także sparować z wybranymi czujnikami systemu. Wówczas urządzenie może być sterowane po wykryciu ruchu, co realizuje czujnik R C R zero jeden, po otwarciu drzwi, co można uzyskać po zainstalowaniu czujnika R C K zero jeden oraz w zależności od temperatury lub natężenia oświetlenia, co można zrealizować dzięki czujnikowi R C L zero dwa. Zasięg odbiornika R O P zero dwa wynosi do dwustu trzydziestu metrów w terenie otwartym. Jeżeli zaistnieje taka konieczność, to można go zwiększać, stosując retransmitery R T N zero jeden. W celu zaprogramowania trybu bistabilnego do kanału pierwszego należy nacisnąć przycisk Prog, aby wejść w procedurę programowania odbiornika. Gdy zaświeci dioda L E D status, należy nacisnąć wybrany przycisk nadajnika. Gdy dioda status zamruga, należy zwolnić ten przycisk. W celu zaprogramowania tego samego trybu do kanału drugiego należy nacisnąć przycisk Prog, aby wejść w procedurę programowania odbiornika. Gdy zaświeci dioda L E D status, należy odczekać około pięciu sekund do chwili, gdy dioda zamruga. Następnie należy wcisnąć przycisk, który chcemy wpisać do kanału drugiego, a gdy dioda zamruga, zwolnić ten przycisk.
W celu zaprogramowania trybu załącz-wyłącz do kanału pierwszego należy nacisnąć przycisk Prog, aby wejść w procedurę programowania odbiornika. Gdy zaświeci dioda L E D status, należy najpierw nacisnąć przycisk, którym chcemy włączać kanał pierwszy. Gdy dioda status zamruga, należy nacisnąć przycisk, którym chcemy wyłączać kanał pierwszy. W celu zaprogramowania tego samego trybu do kanału drugiego należy nacisnąć przycisk Prog, aby wejść w procedurę programowania odbiornika. Gdy zaświeci dioda L E D status, należy odczekać około pięciu sekund, aż dioda zamruga. Następnie należy nacisnąć przycisk, którym chcemy włączać kanał drugi, a gdy dioda zamruga, nacisnąć przycisk, którym chcemy wyłączać kanał drugi. W celu zaprogramowania trybu monostabilnego do kanału pierwszego najpierw należy wcisnąć przycisk, który chcemy wpisać do tego kanału. W naszym przypadku będzie to przycisk numer jeden pilota. Trzymając wciśnięty przycisk nadajnika, należy wejść w procedurę programowania, naciskając przycisk Prog na odbiorniku. Gdy zaświeci się dioda L E D status, należy zwolnić przycisk, a gdy dioda status zamruga, należy powtórnie nacisnąć przycisk nadajnika. W celu zaprogramowania innego przycisku nadajnika do kanału drugiego należy wcisnąć ten przycisk i trzymając go wciśniętym, nacisnąć przycisk Prog znajdujący się na odbiorniku. Gdy zaświeci się dioda L E D status, należy odczekać około pięciu sekund do jej zamrugania. Następnie należy zwolnić wybrany przycisk, a gdy dioda status zamruga, ponownie go nacisnąć. Programowanie trybu czasowego wykonuje się w dwóch krokach. Najpierw wybrany przycisk nadajnika należy przypisać do danego kanału w trybie czasowym, a następnie w odbiorniku zaprogramować czas dla tego kanału. W celu zaprogramowania przycisku w trybie czasowym należy wejść w procedurę programowania odbiornika, naciskając przycisk Prog. Gdy zaświeci się dioda status, należy nacisnąć przycisk, który chcemy wprogramować do odbiornika. Gdy dioda status zamruga, należy powtórnie nacisnąć ten sam przycisk nadajnika.
Inny przycisk nadajnika możemy przypisać w trybie czasowym do drugiego kanału, robiąc to analogicznie jak w poprzednich trybach. W celu zaprogramowania czasu dla kanału pierwszego należy nacisnąć przycisk Prog i po zaświeceniu diody status należy odczekać około pięciu sekund, aż dioda zamruga pierwszy raz i kolejne pięć sekund, aż zamruga drugi raz. Wówczas należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Miganie diody w odstępach jednej sekundy sygnalizuje odmierzanie czasu. Gdy minie czas, który chcemy ustawić, należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Po tej operacji czas dla kanału pierwszego jest zapamiętany w odbiorniku. W celu zaprogramowania czasu dla kanału drugiego należy nacisnąć przycisk Prog i po zaświeceniu diody status należy odczekać około pięciu sekund, aż dioda zamruga pierwszy raz, kolejne pięć sekund, aż zamruga drugi raz i kolejne pięć sekund, aż zamruga trzeci raz. Wówczas należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Miganie diody w odstępach jednej sekundy sygnalizuje odmierzanie czasu. Gdy minie czas, który chcemy ustawić, należy ponownie nacisnąć przycisk Prog. Po tej operacji czas dla kanału drugiego jest zapamiętany w odbiorniku. W celu wykasowania wszystkich pilotów wpisanych do odbiornika należy nacisnąć przycisk Prog przez około pięć sekund, aż do momentu, gdy dioda L E D status zacznie mrugać. W wyniku tej operacji kasowana jest cała pamięć odbiornika dla obu kanałów. Zaprogramowany czas nie ulega skasowaniu. W przypadku odbiornika R O P zero dwa nie ma możliwości selektywnego kasowania wybranych nadajników z danego kanału.